W czym płatności okiem są lepsze od płatności z wykorzystaniem innych czynników palca, nie wiem, naczyń krwionośnych?
Po pierwsze, płatności okiem są wygodne i bezpieczne. Jeżeli chodzi o porównanie w stosunku do innych biometrii, to biometria tęczówki oka daje najwyższy poziom bezpieczeństwa. Tęczówka oka jest unikalnym organem człowieka. Nie ma drugiej takiej samej osoby, nie ma osoby, która ma taką samą tęczówkę jak my. Każda nasza tęczówka ma po 256 unikalnych cech, co pozwala zbudować bardzo precyzyjne algorytmy do identyfikacji użytkownika. Jeżeli chodzi o każdą inną rozwiązanie biometryczne, można znaleźć wady i zalety.
No to odcisk palca na przykład.
No, odcisk palca jest akurat najbardziej powszechną w świadomości metodą biometryczną, natomiast jest na dzisiaj traktowany jako najmniej bezpieczny. Po pierwsze, ma dużo mniej tych cech unikalnych w stosunku do tęczówki oka. Po drugie, odcisk palca zostawiamy niemal wszędzie. Dotykając czegokolwiek, zostawimy swój odcisk palca, który pobrany w precyzyjny sposób może służyć do wykorzystania w niecnych celach. Podobnie, jeżeli chodzi o biometrię na przykład twarzy, jest kwestia odpowiedniego dystansu, który jest niezbędny do tego, aby precyzyjnie zidentyfikować użytkownika. W przypadku biometrii twarzy te odległości są naprawdę duże. Dzisiaj mamy systemy skanujące, które pozwalają z dużej odległości zidentyfikować, kto to jest ta osoba, która przebiega. Część nawet osób zamaskowanych może być zidentyfikowanych. W przypadku tęczówki oka organ jest mały, jest jeszcze dodatkowo zakryty, więc musimy mieć urządzenie, które jest w bliskiej odległości. To jest mniej więcej dzisiaj 30-40 centymetrów.
No dobrze, jeszcze jest układ naczyń krwionośnych, ewentualnie też głos, który jest charakterystyczny.
Tak jak wspomniałem, nie kwestionuję innych rozwiązań biometrycznych. My postawiliśmy na biometrię tęczówki oka, bo uznaliśmy ją za najbardziej bezpieczną i taką, która jest idealna do rozwiązań płatniczych i do systemów finansowych. Biometria głosowa, którą ja wspieram wszystkie rozwiązania biometryczne, bo my pracujemy też szeroko nad innymi rozwiązaniami i staramy się dopasować najlepiej możliwości i technologie. Biometria głosowa to idealne miejsce do zastosowania w infoliniach. Ja dzisiaj korzystam z infolinii jednego z banków i nie loguję się do infolinii, nie identyfikuję się poprzez poprzez klawiaturę numeryczną, tylko po prostu poprzez mój głos. I uważam to za świetne rozwiązanie. Ale to jest biometria, która może być akurat zastosowana do tej sytuacji. Nie wyobrażam sobie biometrii głosowej w przypadku płatności, kiedy przychodzę i mówię, dobrze, to chciałem zapłacić tam 50 zł za towar. Więc rodzaje biometrii można zastosować do obszarów zastosowań.
A jak się rozwijają płatności okiem w Polsce? Czy duże jest zainteresowanie?
Tak, rozwijają się w programie pilotażowym, rozwijają się poprzez firmę PayEye. Jesteśmy pierwszym podmiotem nie tylko na rynku krajowym, ale pierwszym podmiotem na świecie, pierwszą firmą, która wprowadziła system płatniczy oparty o biometrię tęczówki oka. Nie ma do tej pory żadnego komercyjnego takiego rozwiązania. Jest bardzo popularne rozwiązanie wprowadzone w Chinach, Alipay i drugi gracz, w który wprowadza rozwiązanie biometryczne oparte o twarz. Natomiast tęczówka oka jest unikalna i to unikalne rozwiązanie dopiero my wprowadzamy. Działamy we Wrocławiu. Od prawie roku prowadzimy pilotaż tego systemu. Dzisiaj mamy 150 punktów, w których można płacić okiem we Wrocławiu. Są to kawiarnie, restauracje, różnego rodzaju punkty handlowo-usługowe, sklepy spożywcze. Staraliśmy się naszym użytkownikom dać szerszy spektrum, jeżeli chodzi o możliwości płatnicze, ale skupiliśmy się geograficznie nad jedną lokalizacją.
A co trzeba zrobić, żeby można było płacić okiem, czyli gdybym ja chciał płacić okiem, i co ma zrobić ktoś, kto chciałby przyjmować płatność okiem?
Jeżeli chodzi o klientów indywidualnych, bo to trzeba powiedzieć, że my zbudowaliśmy cały kompletny ekosystem, czyli mamy z jednej strony aplikację mobilną i portfel elektroniczny dedykowany klientom indywidualnym, czyli otwierają rachunki w PayEye klienci indywidualni. Z drugiej strony mamy merchantów, punkty handlowo-usługowe, naszych partnerów biznesowych, których wyposażamy w terminal płatniczy, na którym użytkownicy mogą dokonywać płatności. Bo sama forma, sama fizyczna płatność odbywa się tylko i wyłącznie poprzez identyfikację użytkownika, czyli fizyczną prezentację tęczówki oka przed terminalem, bez konieczności skorzystania z innych dodatkowych nośników. Jeżeli chodzi o to, co powinien zrobić, co musi zrobić klient indywidualny, to przede wszystkim ściągnąć naszą aplikację mobilną na swój telefon, przejść proces rejestracji, bardzo krótki, to jest 2-3 minuty całego procesu rejestracji. Dodatkowo po zakończeniu rejestracji może zasilić przelewem ekspresowym swój rachunek dowolną kwotą, którą chce przeznaczyć na płatności. I teraz to jest koniec całego procesu rejestracji do systemu płatniczego, jest już w świecie PayEye. Natomiast Żeby dokonać transakcji biometrycznej, musimy przy pierwszej transakcji oddać wzorzec, zarejestrować wzorzec biometryczny naszej tęczówki. To odbywa się w dowolnym punkcie, który obsługuje system, na tym samym urządzeniu płatniczym, które służy do płatności. Wybierając opcję rejestracja tęczówki, użytkownik przez kilkanaście sekund, kilkadziesiąt sekund spogląda na urządzenie, gdzie widzi swoją tęczówkę i obraz tęczówki w tym momencie na urządzeniu jest przekształcany w specjalny numeryczny kod, a później szyfrowany i wysyłany do naszego serwera. I to jest koniec całego procesu rejestracji. To jest, czyli następną czynność, którą wykonuje użytkownik, to już jest płatność okiem. Wystarczy stanąć przed urządzeniem.
Czyli nikt nie może ukraść naszego wzoru oka, tak, do płatności.
Jest specjalnie zabezpieczony. Nie przechowujemy zdjęć tęczówek. Często są pytania potencjalnych użytkowników, czy przechowujemy zdjęcia, które mogłyby być później wykorzystywane gdziekolwiek indziej. Nie. Urządzenie już bezpośrednio w punkcie sprzedaży przetwarza naszą tęczówkę na kod. Ten kod jest odpowiednio zaszyfrowany, szyfrowanym łączem, jest przesyłany do naszego serwera i stanowi wzorzec referencyjny.
Powiedział Pan, że w Polsce jest już 150 punktów, które przyjmują tego typu płatności. A czy w ogóle zagranica się interesuje tym rozwiązaniem?
Tak, mamy, no nie ma tygodnia, żebyśmy nie mieli zapytania z różnych zakątków świata i z takiej bliskiej zagranicy i dalszej. Mogę wymienić kilka egzotycznych miejsc, jak Australia, Nepal, Emiraty, które pytają o tego typu rozwiązania. Jesteśmy też w procesie rozmów i prezentacji za granicą naszego rozwiązania. Szczególnie intensyfikujemy ten proces w drugiej połowie bieżącego roku. Przede wszystkim biorąc pod uwagę to fakt, że powoli wychodzimy z pandemii, więc cały świat się otwiera i to jest moment, gdzie chcemy tą usługę prezentować. Ale odbyliśmy całą masę spotkań online'owych na świecie, znaczy będąc oczywiście w biurze we Wrocławiu, ale odbyliśmy je na świecie i muszę powiedzieć, że to rozwiązanie cieszy się bardzo dużym zainteresowaniem, zarówno w Polsce, jak i za granicą.